Telewizor sześćdziesiąt pięć cali zmieści się w większości pokoi, a zapewni świetne wrażenia podczas seansów z filmami i serialami, meczami czy grami. Podpowiadamy, jaki telewizor do sześćdziesięciu pięciu cali warto kupić w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, a wybór jest niemały. Jeśli telewizor ma być po prostu duży, to postaw na tego Samsunga. Kosztuje niewiele jak na sześćdziesięciopięciocalowca i choć wodotrysków tutaj nie uświadczysz, to też nie brakuje mu żadnej z podstawowych funkcji. Ma przyzwoity procesor, dzięki któremu kolory prezentują się jak należy, a treści w niższej rozdzielczości niż cztery K są skutecznie do niej skalowane. Ma również podświetlenie Dual L E D, dopasowujące temperaturę barwy podświetlenia do wyświetlanych materiałów. Ma też wreszcie usprawnienia dla graczy. Ma Smart T V i ma komplet tunerów telewizyjnych. W relacji ceny do oferowanych możliwości wypada lepiej niż dobrze. Ten L G kosztuje nieco więcej, ale też stoi o poziom wyżej. Jego niezaprzeczalnym atutem jest panel klasy sto dwadzieścia herców zapewniający płynność, jaką na pewno docenisz jako kibic lub gracz. W tym ostatnim przypadku nie bez znaczenia będzie też niski input lag oraz porty H D M I dwa jeden z obsługą V R R, a więc dynamicznie dostosowujące odświeżanie do liczby klatek na sekundę. Technologia NanoCell gwarantuje żywe kolory, Nano Black poprawia kontrast, a H D R i tryb filmowca pozwalają także nacieszyć oczy podczas seansów filmowych i serialowych. Oczywiście nie brakuje też intuicyjnego, a zarazem funkcjonalnego smarta. Co powiesz na sześćdziesięciopięciocalowy telewizor ze studwudziestohercowym panelem, a na dodatek z warstwą kropek kwantowych? Tak właśnie prezentuje się T C L sześćdziesiąt pięć C osiemset piętnaście. Ten producent coraz śmielej poczyna sobie na rynku, a konstrukcjami takimi jak ten telewizor Q L E D cztery K udowadnia, że w rosnącej popularności nie ma przypadku. Urządzenie oferuje niezły kontrast, naturalne kolory i nienaganną płynność. Dzięki temu sprawdza się podczas oglądania meczów, jak i w graniu, szczególnie że niski input lag jest jego kolejną cechą charakterystyczną. Do tego otrzymujemy sprawnie działający system Android T V i niczego sobie głośniki. Interesuje Cię sześćdziesięciopięciocalowy telewizor O L E D? L G O L E D sześćdziesiąt pięć C X to właśnie coś dla Ciebie. To telewizor, który robi użytek ze sztucznej inteligencji, żeby każda klatka obrazu wyglądała tak dobrze, jak to tylko możliwe. A obsługa była dziecinnie prosta, z tym sprzętem możesz nawet swobodnie porozmawiać. Ma porty H D M I dwa jeden, więc obsługuje V R R, A L L M i E A R C, co doceniają gracze. Kibice zaś ucieszą się na wieść o studwudziestohercowym panelu, upłynnianiu O L E D Motion Pro i sportowych powiadomieniach. Z kolei dla kinomaniaków producent postarał się o Dolby Atmos, Dolby Vision I Q i tryb filmowca. Filmy więc brzmią i wyglądają dokładnie tak, jak życzyliby sobie tego twórcy.
Jeśli budżet nie gra roli, to dobrym wyborem będzie ten Panasonic. To konkretny O L E D T V z wyższej półki cenowej, potrafiący robić niemałe wrażenie zarówno obrazem, jak i dźwiękiem. Panel oferuje głęboką czerń, wysoki kontrast i żywe, a zarazem wiernie odwzorowane kolory. Efekty H D R mogą też się podobać, szczególnie że jasność sięga tysiąca nitów, a w dodatku obraz jest optymalizowany pod kątem warunków oświetleniowych w pomieszczeniu. Właściwie przy wszystkich typach treści ten model wypada nieprzeciętnie. Jedynym mankamentem jest ograniczony Smart T V. Jeśli chcecie zobaczyć więcej polecanych modeli telewizorów sześćdziesiąt pięć cali, zapraszamy do artykułu, do którego link znajdziecie w opisie.